Co ty wywaliłaś? Dobra, ty już szydełka dawać mi nie proś.
Wygrał z Najmanem, a cieszy się, jakby nie wiadomo co zrobił. Ja dole, no co za kurwy, nie?
O czymś zapomniałam, co?
Scena.
<laughs> O nie, zlikowałam, kurwa. No tak to jest, jak jest tylko jeden monitor.
To daj młody, ja ci zrobię.
Dawajcie jeszcze, bo to fajna zajawka.
A mógłby kolega, bo ja się trochę boję dawać telefon.
Nie no, nie zabiorę ci.
Dobra.
Na Twitchu czy na Kiku?
Na Kiku. No, co chcesz?
Jest na chłodniku?
Tak.
Schowaj te stopy.
Jezu, przestań. No dobra, i to będzie kartą.
Dla Tuszola.
Ryba. Wędkarz.
Karpiosz.
Rybak.
Zniesmaczony na wszystko.
Wąsacz. Uszol.
Zniesmaczony na wszystko? Aj, panie Dawidzie, no to ja mogę powiedzieć, no może trochę jestem taką, kurwą, taką narzekającą na wszystko, no ale no kurwa, jestem Polakiem, no co mam powiedzieć, no.
Tusk.
Co ona powiedziała?
Tusk.
Nie no, Lexi, za to masz wpisę, kurwa, nie? To normalnie kopię cię na łeb, kurwa, za to.
No i co? Się przykleił, kurwa, jak pizda do słupa. No i co to będzie? Co on kurwa tworzy? Naleśnik na raty.
Też same.
Zabezpieczenie czujki dymowej w hotelu?
Jakieś tam
No żeś zabezpieczył. Dlaczego ona jest w kształcie
Schorzy.
Zmieniłem to na piątkę, na 5 GHz. Wi-Fi już nie wywala ani razu streama.
Chciał! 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 On chciał, kurwa!
Wiecie, czym jest strzał z kuszy? To jest to po prostu ekspresowe wydmuchanie nosa poprzez silne dmuchnięcie, zatykając jedną dziurkę w nosie. W ten sposób pozbędziecie się gila, nie zużywając chusteczek.
No nie chcę wylecieć. Nie chcę wylecieć, nie?
No to jednak pan musi poćwiczyć.
O Boże, poczułam. Poczułam to.
Tak mięsko schodzi, nie? Co ty wywaliłaś? Dobra, ty już szydełka dawać mi nie proś. Jeżeli ty wywalasz pół szydełka do kosza, to nieźle, nie?
Obiad i dlaczego nie jest to ciało carbonara według przepisu Patryka Pajaka Opaśnika?
No, nie. Nie wiem, co to jest? Widzisz tutaj to?
To same takie żyły.
Co ty gadasz w ogóle? Dobra, ty już szydełka nie jesz ode mnie.
Dobra, jest, weź pokaż. Patrz, gruby tak zawsze wygląda, jak się nawpierdala.
No mam, no.
No to patera, on ma taki ryj właśnie, jak się nawpierdala, o. <laughs> O, a patrz mój ryj dzisiaj, jak wstałem, człowieku, nie wiedziałem, co się dzieje. <laughs> Kurwa, ale rozumiesz, nie mogę na oczy patrzeć. Ja mówię, kurwa, co się dzieje, człowieku? I tak mi łeb spuchł, kurwa. Ja mówię, chyba bym szerszej w łeb upierdolił, chłopie.
Wstaliśmy z tego fejmu i czytałem, kurwa, nie wiem, co mi pokusiło, ale poczytałem sobie tego Xa i komentarze pod TikTokami. Ja ludzie są spierdoleni, nie? Takie kurwa płaczki jebane. Nie wszedł mi kupon, pewnie to jest ustawione. Ja pierdolę, jak można wierzyć dalej, że walki w fejmie nie są kurwa ustawiane? To za kurwa niedojeby pierdolone, nie? No trzeba być upośledzonym umysłowo i to same, jak patrzyłem po miniaturkach, to co są same takie kurwa 40-letnie niedojeby kurwa, znawcy kurwa wszystkiego, upośledzone kurwy. Nie wiem, ja nie wiem co, jak w ogóle jak po mnie cisnęli kurwa, że ja po walce kurwa tam podszedłem do siatki i tam zacząłem się wydzierać kurwa, nie? I do mnie pretensje, że ja się cieszyłem po wygranej walce kurwa, nie? Że o, wygrał z Najmanem, a cieszy się, jakby nie wiadomo co zrobił. Ja dole, no co za kurwy, nie? Nie wiem, co musiał zrobić, kurwa, żeby zamknąć wszystkim ryj, kurwa. Nie wiem, nie no, nie da się, nie da się. Jebane kurwa dziki, nie?
Co jest kur... Dawcy! Chłop na motorze zapierdala 150, za czym za nim BMW 200 na godzinę. Stop ham, stop ham!
Prosiaczek, słuchaj tego, mamy nową kelnerkę z Mongolii, tak. I ona ma, nie wiem, dzień próbny czy pierwszy dzień w robocie. Przyszła, no kurwa, co to dużo mówić, no bez stanika w samym podkoszulku, kurwa, i wentyletu. Macha wentylami na sali. Chłopie, to jest kurwa, nie wiem kto wymyślił scenariusz, kurwa, ale powinien się brać za poważne filmy, kurwa.
Ej, wiecie, ej, mam żart w chuj, słuchajcie.
No.
Wiecie co?
Serio?
Jeszcze nie zacząłem.
Okej.
No ty Nitro nie byłeś po przegranej.
Gdzie? Nitro był bardzo smutny, człowieku, my byliśmy na jednej gali.
Ja fakturę na 1 000 000 złotych wystawiłem, więc wiesz.
Ale Nitro też był smutny.
Nie na milion, bo miałeś ile? 700 za walkę miałeś.
835.
835.
O kurwa.
Zatem na milion wystawiłem.
No dobra, okej.
Nie no, chyba nie zrozumiał. I macie, kur... Macie, bo byście płakali, że na żółtym pojechałem. Właśnie takie hamowanie jest, a i tak mam strzałkę do skrętu w prawo. Jeden chuj z tym żółtym.
Gdzie no normalnie tu kradną, zobacz. Kolejny złodziej. Święty Mikołaj. O, nieźle. No, nieźle, widzowie. Nieźle. Święty Mikołaj nawet okrada koreańskie sklepy.
Dobra. Wow, ale zabłyszczał.
Dobra, czekajcie, w ogóle muszę sprawdzić, jak tam stan bateryjny, bo ja tu tak gadu gadu. O kurwa.
Jezu! Boże, kochany! Przeraziłam się! <laughs> Przepraszam! Przepraszam!
Zmieniłeś się sam z siebie. Byłeś spoko gościem, a zostałeś c***em.
Ja też.
Nie, ty Nitro jesteś git, ty zawsze byłeś c***em.
Git, bo tu tylko takich na Discorda zapraszamy.
Ekran mi się rozmywa. O kur...
Piwko musisz, jeszcze jedno piwko w dupę.
Co sądzisz o pizzy z ananasem? Kocham pizzę z ananasem, uwielbiam pizzę hawajską. I mam to szczerze, mam głęboko w chuj wyjebane, jak ktoś pierdoli, że pizzy nie może robić z ananasem. Jebie mnie to, mi smakuje i chuj mnie to interesuje, co kto powie, kurwa. Kocham pizzę z ananasem, kurwa. Mam wyjebane jaja, kurwa, na to, że jakaś pierdolona, kurwa, d***ka przed komputerkiem se napisze na klawiaturze: ej, jak można jeść pizzę z ananasem? Jebać cię, kurwo. Ja se, kurwa, jem i se będę jadł to, co lubię, kurwa. To jest moja sprawa. Jak będę chciał, to se włożę kurwa kolegi do ryja, kurwa. I chuj się to interesuje, kurwa. I bardzo często to robię zresztą. I chuj do tego, kurwa, że obciągam, kurwa, koledze.
What the fuck? Unbelievable.
Hubert, Magda dzwoni. Halo, Madzia? No, z Karolem siedziałem. Hmm? Co? Jak to? Magda dzwoni, chce rozwodu. Jak? Nie. Kochanie, proszę cię. Nie możesz mi tego zrobić. Mam tylko ciebie.
O kurwa! O kurwa! Spierdolaj! Ja ale co jest? Ty myślałem, że i pod koła biegnie.
O, klasyczek.
Jeszcze ja wyszłam z tyłu, bo on to zamknął. Trzeba wstydu nie mieć.
Najlepsze widzowie jest to, że jak mi mecz idzie dobrze, to mówicie, że w enemy są aktorzy. <laughs> Czyli po prostu i tak jestem chujowy, a jak jestem chujowy, to jestem chujowy, no. Czyli w sumie nieważne co bym zrobił, to jestem chujowy, więc w sumie po chuj starać.
Wiesz co to znaczy w slangu? Jeszcze raz tak zrób, to wiesz co będzie z tą.
Pewnie, że tak, pewnie, że tak. Już Elrico nas poprowadzi. O ja pierdolę. Żyjesz? Żyję.
Nie, ale to, co Wojtan pisze, że Marcin żonę ci podrywają, to powiedziałem przed odprawą sędziowską. Jak mieliśmy w piątek mieliśmy odprawę sędziowską i Marcin sobie siadł gdzieś tam z boku na korytarzu. Wszyscy się tam zaczęli zbierać, bo było podzielone na boks K1 MMA. My mieliśmy odprawę MMA zaplanowaną na 14:30 w piątek. No i tak sobie siedzimy już na korytarzu, ta odprawa K1 się trochę przedłużyła i tak siedzimy sobie na korytarzu i widzę, że Najman siedzi gdzieś tam daleko z boku, nie? I taki zapatrzony w telefon. No i tak i <laughs> ja nagle taka cisza, ja nagle tak do niego mówię, Marcin, żonę ci podrywają. <laughs> On tak podniósł głowę, mówi, kurwa, znowu się zagapiłem. <laughs> No, ale Marcin bardzo sympatyczna, fajna osoba, naprawdę.
Dla mnie to w sumie nie żaden problem. Kurwa, szmato jeba!
Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Idę spać. Pa.